Aż trudno uwierzyć, kochani, że Wielki Buk powstał w 2012 roku, a dokładnie dzisiaj, 25 listopada, mija 8 lat od założenia i od pierwszego wpisu na blogu. Zapraszam Was w takim razie na urodzinowe świętowanie. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny i wyjątkowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dokładnie 8 lat temu, w 2012 roku, na Wielkim Buku na blogu pojawił się pierwszy wpis. Wpis jeszcze nieśmiały, niewinny, całkowicie nieświadomy tego, w jaki sposób Wielki Buk rozwinie się w kolejnych latach. Nie spodziewałam się tego, gdzie Wielki Buk odnajdzie się po tych 8 latach. Jestem za nie przeogromnie wdzięczna, ale muszę tu przyznać jedno. Włożyłam w Wielkiego Buka całe moje zaczytane serducho. Zanim przejdę do sedna filmu, to chciałabym wykorzystać tę urodzinową okazję i po prostu Wam podziękować. Dziękuję Wam, kochani, z całego serducha za to, że jesteście po prostu, że komentujecie, że wpadacie na pogaduchy, że rozwijacie dyskusję, no i że rozmawiamy codziennie razem o książkach. To jest coś absolutnie niesamowitego. Wielkobukowa społeczność rozwinęła się przez te wszystkie lata. Jesteśmy absolutnie różnorodni, cenimy tę różnorodność, cenimy to, że literatura łączy, nie dzieli. To społeczność jedyna w swoim rodzaju, za co z całego serducha Wam dziękuję. Przechodząc do sedna, urodzinowa okazja aż się prosi o urodzinowy filmik, więc na Waszą prośbę dzisiaj przygotowałam dla Was wielkobukowy książkowy alfabet. Ale nie jest to alfabet przypadkowy, oj co to to nie, każda kolejna literka oznacza coś bardzo ważnego dla Wielkiego Buka i dla mnie jako czytelniczki. To co? Zaczynamy! A jak Atlas zbuntowany, Ayn Rand, i o tej książce na Wielkim Buku słyszeliście już nie raz i nie dwa. Jedni ją kochają, inni jej nienawidzą. Ja co prawda nie zgadzam się ze wszystkimi postulatami filozofii obiektywizmu Ayn Rand, ale Atlas zbuntowany uznaję za jedną z najważniejszych książek mojego dorosłego, świadomego już życia. Rand odmieniła moje spojrzenie na świat i nauczyła mnie, że indywidualizm i bycie sobą jest ważniejsze niż podążanie za opiniami tłumu. Atlas zbuntowany nie jest najłatwiejszą książką, trzeba to sobie przyznać, ale jeżeli dacie jej szansę, to może stać się jedną z tych najbardziej znaczących. B jak Bullerbyn, czyli Dzieci z Bullerbyn i mój największy, najbardziej znaczący buk czasów dzieciństwa. To właśnie Dzieci z Bullerbyn Astrid Lindgren rozpoczęły całe to moje zaczytane szaleństwo. I nie ma co tutaj ukrywać, już jako dziecko czytałam dużo, czytałam dość szybko, ale to właśnie Dzieci z Bullerbyn stały się takim przełomowym momentem. Ja tę książkę, słuchajcie, pożarłam na jeden haps w jedną bardzo zaczytaną sobotę. Miałam wypieki na twarzy, a kiedy skończyłam, absolutnie przekrwione gały. I do dzisiaj potrafię wrócić sobie do Bullerbyn, by znów przeżyć te sielsko-anielskie, dziecięce chwile właśnie. I wiem, że Dzieci z Bullerbyn były dla wielu z Was również przełomową książką. C jak Cormac McCarthy. To mój najulubieńszy twórca współczesnej literatury.
I najwspanialszy moim zdaniem pisarz po prostu. To jest pisarz mojego życia. Poznałam go przypadkiem, zanim jeszcze droga trafiła na listy bestsellerów i zakochałam się i przepadłam. W tym mroku ludzkiej duszy, w tym świecie, w którym znikąd ucieczki, w którym nie ma litości i nigdzie nie można szukać pomocy. Moimi najukochańszymi, najbardziej znaczącymi dla mnie powieściami Cormaca McCarthy'ego jest Krwawy Południk i W ciemność. To wybitna, choć niełatwa, bardzo brutalna proza, która jednak trafia do sedna mojej nieco melancholijnej duszy. D jak Dracula Brama Stokera, bo krew jest życiem. Czyli nieśmiertelny władca Transylwanii od lat pobudza moją wyobraźnię i inspiruje mnie w wampiryczny sposób. To właśnie Dracula sprawił, że przed laty pokochałam wampiryczny mit i wciąż i wciąż nie mogę się nim nacieszyć i uwielbiam wyjątkowe książki, które właśnie rozwijają ten wampiryczny mit i krwiopijcze opowieści. E jak boski Edgar Allan Poe, czy jeden z najwspanialszych, bezsennych klasyków literatury. Twórca opowieści śmiertelnych, miłosnych i tajemniczych, prekursor kryminału i twórca wspaniałej gotyckiej grozy. Do jego opowiadań od lat powracam z prawdziwą przyjemnością i zawsze znajduję coś nowego, coś innego dla siebie. Polecam Wam zajrzeć na Wielkiego Buka na bloga, dlatego że tam niejednokrotnie pisałam właśnie o opowiadaniach Edgara Allana Poe. Polecam Wam ogromnie Maskę Śmierci Szkarłatnej i oczywiście Zagładę Domu Usherów. F jak Frankenstein, Mary Shelley i to wspaniałe bezsenne trio właśnie zakończy Frankenstein. Chociaż nie jest to horror per se, ale raczej opowieść ku przestrodze. Opowieść, która porusza najwspanialszy moim zdaniem motyw w literaturze, czyli mit prometejski. Ten dramat zwykłego człowieka, który zapragnął wykraść ogień bogom. Ogień życia oczywiście. I powiem Wam, że powieść Mary Shelley warto znać nie tylko dlatego, że przeszła do kanonu literatury światowej, ale przede wszystkim dlatego, że nawet po tych wszystkich latach jest diabelnie uniwersalna. G jak Elizabeth Gilbert, czyli jedna z moich najulubieńszych zagranicznych pisarek. Jej autobiograficzna książka Jedz, módl się, kochaj, ten absolutny bestseller, swego czasu naprawdę odmienił moje życie i sprawił, że dzisiaj jestem dokładnie tutaj, gdzie jestem i jestem tym, kim jestem. Przeczytałam ją w najbardziej znaczącym, najbardziej przełomowym do tej pory momencie mojego życia, kiedy musiałam podjąć tę najważniejszą decyzję. Elizabeth Gilbert pomogła mi tego wyboru dokonać i powiem Wam, że to był najlepszy wybór z możliwych. A propos samej twórczości Elizabeth Gilbert, to ona nie tylko pisze takie autobiograficzne książki, ja uwielbiam jej powieści i opowiadania również za styl, za wspaniały humor i za tę umiejętność snucia niesamowitych fabuł.
Polecam Wam ogromnie, szczególnie powieść Miasto Dziewcząt i Botanika Duszy. Oba te tytuły znajdziecie na Wielkim Buku. H jak Hobbit J.R.R. Tolkiena, dlatego że to od Hobbita właśnie zaczęła się ta cała wielkobukowa przygoda. Opowieść o wielkiej przygodzie, o wyprawie i o powrocie do domu zapoczątkowała Wielkiego Buka i to był pierwszy wpis, jaki pojawił się w ogóle na blogu. I ta wielka przygoda trwa oczywiście do dziś. Zapraszam Was do przeczytania tego pierwszego hobbitowego wpisu na Wielkim Buku właśnie. Link do tego wpisu zostawiam Wam w opisie pod filmem. No i sami zobaczycie, ja po tych 8 latach nie wstydzę się wcale i wciąż czuję te same emocje. I jak Innsmouth, czyli moja ulubiona nadmorska fikcyjna miejscówka, którą możecie znaleźć w uniwersum Samotnika z Providence, czyli H.P. Lovecrafta. Widmo nad Innsmouth to moje najukochańsze jego opowiadanie właśnie. To historia małego nadmorskiego miasteczka, które uwikłane jest w diabelską klątwę kapitana Marsha. Z Lovecraftem mam jak z boskim Edgarem, powracam do niego od lat i od lat mnie zachwyca. J jak Joanna Bator, czyli moja najukochańsza polska pisarka, dzięki której kilka lat temu powróciłam na stałe i odkryłam na nowo polską literaturę właśnie. Jej Ciemno prawie noc było dla mnie jak kop w brzuch, jak kubeł zimnej wody i jak oświecenie w jednym. Joanna Bator odczarowała dla mnie wszystkich naszych rodzimych twórców. Do tamtej pory po naszą rodzimą literaturę sięgałam sporadycznie i niemal wcale, w co trudno jest dzisiaj uwierzyć. Dzisiaj po polską literaturę sięgam przecież chyba nawet częściej niż po zagraniczną, a nasi rodzimi twórcy nie przestają mnie zachwycać i zaskakiwać. A wszystko to właśnie dzięki Joannie Bator, która również nieustannie mnie zachwyca i której twórczość uwielbiam. K jak król, bo król jest tylko jeden, czyli Stephen King. Nie mogło być inaczej, dlatego że to właśnie od Kinga zaczęła się moja bezsenna przygoda. Kilkanaście lat temu mój Kuba polecił mi Lśnienie i powiem Wam, że już po chwili przepadłam. Pamiętam, był środek lata, a ja, słuchajcie, siedziałam z bijącym sercem i z przerażeniem na twarzy zakopana pod kocem. Od tamtej właśnie chwili przepadłam i wiadomo, King Kingowi nierówny, ale wciąż ma miejsce w moim sercu i sięgam po każdą kolejną jego książkę. Myślę też, że King napisał tyle już książek, tyle opowieści, że niemal każdy może tam odnaleźć coś dla siebie, nie tylko miłośnicy bezsennych śród. L jak lalka Bolesława Prusa. W moim szkolnym życiu przeczytałam niemal wszystkie lektury, byłam w klasach humanistycznych. Niemal wszystkie, bo kilka ominęłam. Ciii. Ale to właśnie lalka ma specjalne miejsce w moim sercu. Lalka, którą nie potrafię nawet nie zachwycać się po tych wszystkich latach, która jest nawet lepsza teraz niż była wtedy. To wyjątkowa opowieść, tak naprawdę o trzech równie wyjątkowych pokoleniach tamtego czasu, skonfrontowanych z bolesną, przemijającą rzeczywistością. Jestem ciekawa, jakie wy macie swoje ulubione lektury i czy lubiliście właśnie lalkę. I pewnie wielu z was powie, że to właśnie Izabela Łęcka jest najbardziej znienawidzoną przez was postacią literacką. Dla mnie to wciąż jest Daisy Buchanan. M jak Markiz de Sade i z pewnością dla wielu z Was będzie to zaskoczeniem, ale ja z Markizem spędziłam niemal 3 lata. To właśnie Markiz de Sade, jego twórczość i filozofia byli tematem mojej pracy magisterskiej, krytyka rozumu instrumentalnego oświecenia na podstawie twórczości Markiza de Sade właśnie. I uwierzcie mi tutaj na słowo, jego książki pod tą przykrywką taniej seksualności ukrywają wiele znaczących prawd i są również bardzo uniwersalne w przesłaniu. N jak Nawiedzony dom na wzgórzu Shirley Jackson, bo cokolwiek wędrowało w tych murach, wędrowało samotnie. Czyli najwspanialsza, bezsenna opowieść o nawiedzonym domu, jaka kiedykolwiek powstała, moim zdaniem. To prawdziwa, bezsenna perełka i jedna z najstraszniejszych dla mnie opowieści. Być może już ten tytuł kojarzycie nawet z Netflixowego serialu, który luźno jest oparty właśnie o motywy z tej książki. I muszę Wam tutaj powiedzieć, że Nawiedzony dom na wzgórzu nie jest horrorem per se, to raczej horror psychologiczny, więc sięgając po tę książkę musicie być gotowi na nieco inne tempo. Zresztą posłuchajcie sobie i poczytajcie właśnie o tej książce na Wielkim Buku. O jak Oriana Fallaci. Postać Oriany Fallaci pojawiła się w moim życiu naprawdę wcześnie, kiedy obserwowałam mamę czytającą jedno z kobiecych czasopism i właśnie tam było to charakterystyczne zdjęcie Oriany Fallaci z tym dzióbkiem w czarnym golfie. Mama wtedy nazwała ją symbolem, nazwała ją ikoną. Ja już wtedy wiedziałam, że to będzie jedna z najbardziej wyjątkowych kobiecych postaci w moim życiu. Oriana wracała potem do mnie jako bezlitosna komentatorka rzeczywistości. Jako pełna odwagi i brawury reporterka, która nie bała się nigdy mówić prawdy. Zawsze chciałam ją naśladować i zawsze chciałam być taka jak ona. Oriana Fallaci jest moim wzorem do dziś. P jak pani Dalloway, Virginia Woolf. I słuchajcie, są takie książki, które największe wrażenie robią na nas w czasach młodzieńczych, w czasach dorastania. A są takie książki, które dopiero możemy odkryć z czasem, kiedy mijają lata, jakoś tak właśnie po 30. Wtedy, kiedy już zbliża nam się ten wiek średni, no i mamy więcej życiowego doświadczenia. Taką powieścią dla mnie jest Pani Dalloway, Virginia Woolf właśnie. Książka, w której odnalazłam się właśnie po 30 i która do dzisiaj robi na mnie ogromne wrażenie, a której nie do końca rozumiałam właśnie kiedy czytałam ją po raz pierwszy, jakoś jak miałam 20 lat. Jestem ciekawa, czy Wy macie takich twórców, których nie doceniliście przed laty, ale właśnie po latach jakby odkryliście ich na nowo. Q jak Michel Houellebecq. <laughs> Tak, kochani, bo z tym Q to jest trudna sprawa, ale wcale nie tak trudna, kiedy właśnie weźmiemy Houellebecqa. Michel Houellebecq, czyli największy współczesny kontestator naszej rzeczywistości. I nie wiem, czy wiecie, ale także pod względem swojej twórczości kontynuator właśnie tradycji Markiza de Sade. I nikt tak jak on nie potrafi wbić szpili w to najczulsze miejsce współczesnej dekadencji. Nikt tak jak on nie potrafi obnażyć celnie bolączek naszej rzeczywistości I współczesności. Wciąż go, słuchajcie, odkrywam, ale powiem Wam, że każda kolejna książka to jest prawdziwa perełka. R jak Rebeka, Daphne du Maurier, dlatego że wszyscy wiemy, że spośród tych wszystkich pierwszych zdań w literaturze jedno robi na mnie szczególne wrażenie. Tej nocy śniło mi się, że znów jestem w Manderley. To gotycki thriller małżeński, opowieść o miłości naiwnej, o poświęceniu i o tajemnicy, która na zawsze powinna zostać pogrzebana. Jak dla mnie absolutny majstersztyk, książka niedawno wznowiona przy okazji ekranizacji na Netflixie. 100 lat samotności Gabriela Garcia Marqueza. I to w sumie jest nawet trochę zabawne, a trochę smutne, że książka, dzięki której powstał Wielki Buk, nigdy nie doczekała się mojego komentarza tutaj na kanale czy na blogu. Chociaż oczywiście niejednokrotnie Wam o niej wspominałam, pisałam o niej, no i wielu z Was przeczytało ją właśnie z mojego polecenia. 100 lat samotności po raz pierwszy przeczytałam chyba jak miałam jakoś 13 albo 14 lat, leżałam zakopana z gorączką w łóżku, no i przyszła mama, wciskając mi książkę w rękę. I tak, kochani, przepadłam w tych dziwacznych losach rodziny Buendia. Również w tej realistyczno-magicznej konwencji. No i oczywiście do tego miasteczka Macondo, gdzie dzieją się niesamowite rzeczy, powracałam niejednokrotnie w moim życiu. I tak myślę, że w końcu będę musiała Wam o tej książce opowiedzieć. T jak Tove Jansson i jej Muminki. Jeszcze zanim w moim życiu pojawiła się Astrid Lindgren i cała jej parada wyjątkowych bohaterek i bohaterów, to w moim życiu już od lat gościły Muminki. Uwielbiane najpierw przez moich rodziców, ta miłość przekazana również mnie, uwielbiane przeze mnie i docenione najbardziej tak naprawdę po latach. Bo okazało się, że te muminkowe historie są tak melancholijne, są tak nostalgiczne, że najlepiej można je odbierać dopiero kiedy jest się dorosłym. Co więcej, myślę, że w Muminkach potrafią bardziej nawet odnaleźć się dorośli niż dzieci. U jak Umberto Eco. Nieodżałowany, wybitny, wspaniały. Nieustannie wprawiał mnie w zachwyt, bez względu na to, czy mówimy tutaj o eseju, czy o książce literaturoznawczej, czy o jednej z jego wyjątkowych powieści, a nawet o wstępie do książki o kulinariach. Ciekawostką jest tutaj fakt, że o teoriach językoznawczych Umberto Eco i o poszukiwaniu języka uniwersalnego miałam prezentację na maturze rozszerzonej w liceum właśnie. Jeśli zapytacie, jak to jest możliwe, temat wybrałam sama i sama go opracowywałam przez niemal rok. V jak V jak Vendetta Alana Moore'a. Jak dobrze wiecie, po powieści graficzne i po mangi sięgam sporadycznie, ale jeśli już sięgam po te najlepsze, jedną z moich najulubieńszych jest właśnie V jak Vendetta. Tajemniczy mściciel w masce Guya Fawkesa, w tle totalitarna Wielka Brytania, mroczna zagadka i tajemniczy, dystopijny świat wokół. Jeśli zastanawiacie się, od czego zacząć przygodę z komiksem w takiej poważnej formie, to zacznijcie właśnie od V jak Vendetta. W jak Wichrowe wzgórza Emily Bronte.
Cathy i Heathcliff, Heathcliff i Cathy, czyli nie mogę żyć bez mej miłości, nie mogę żyć bez mego życia. I najwspanialszy, najbardziej tragiczny duet kochanków w literaturze. Trudno o postacie bardziej dzikie, bardziej rozpaczliwe, bardziej skazane na zagładę. Jeśli jeszcze nie czytaliście Wichrowych Wzgórz, to kochani, warto nadrobić nie tylko w klasycznym listopadzie, ale właśnie teraz taką jesienno-zimową porą. X jak Max Czornyj, dlatego że tak jak w przypadku literki Q i Houellebecqa, tak i tutaj w przypadku literki X idealnie pasuje mi Max właśnie. Max Czornyj, czyli mój najulubieńszy twórca dreszczowców. Zaczęło się od grzechu. Pomyślałam sobie, no facet ma odwagę i nie bawi się tutaj w półśrodki. Ale pomyślałam sobie też, zobaczymy, co będzie dalej. A reszta to już historia i jedne z najbardziej spotworniałych, zwyrodniałych i sadystycznych opowieści w polskiej literaturze gatunkowej. Czytam nieustannie, dopinguję, no i oczywiście czekam na więcej. Y jak The Yellow Wallpaper Charlotte Perkins i to było jedno z pierwszych opowiadań, bezsennych opowiadań, jakie pojawiły się na Wielkim Buku jakoś chyba w maju 2013 roku. To w ogóle było jeszcze zanim pojawiła się pierwsza bezsenna środa. The Yellow Wallpaper, czyli żółta tapeta, to poruszająca wyobraźnię historia kobiety zniewolonej, uwięzionej, pozostawionej na pastwę innych. Kobiety, która z czasem to swoje zrozpaczone odbicie odnajduje we wzorze tej tytułowej żółtej tapety, w pokoju, w którym cały czas przebywa. To historia ku przestrodze, cudownie metaforyczna i bardzo przejmująca. I wreszcie Z. Z jak najwspanialszy polski poeta Zbigniew Herbert. Zbigniew Herbert, w którego esejach i poezji zanurzam się często i gęsto, by zyskać ten dystans względem naszej rzeczywistości. Poezję nauczyłam się czytać tak dla przyjemności kilka lat temu zaledwie i powiem Wam, że bardzo dobrze robi i na serce, i na wyobraźnię. A jeśli jednak z wierszami i poezją Wam nie po drodze, to sięgnijcie po Herbertowe eseje, na przykład po genialnego Barbarzyńcę w ogrodzie. Ot kochani, i w ten sposób poznaliście Wielkiego Buka zaklętego w alfabecie właśnie. Od A do Z te najważniejsze książki, nazwiska, obsesje. Wszystko tu jest, tak mi się przynajmniej wydaje, a przynajmniej jest większość. Wszystko udało mi się sprytnie zawrzeć i zamknąć taki wielki buk w pigułce właśnie. Mam nadzieję, że ten wielkobukowy, urodzinowy, książkowy alfabet Wam się spodobał. Dajcie znać, czy były jakieś zaskoczenia, czy może jakieś polecajki, które Was zainspirowały. Koniecznie dawajcie znać, jestem ogromnie ciekawa. A ja, kochani, z całego serducha raz jeszcze dziękuję za ten wspólnie spędzony czas, za te wyjątkowe 8 lat, no i samej sobie życzę tutaj kolejnych 8, co najmniej. Pamiętajcie również, że Wielkiego Buka możecie znaleźć nie tylko tutaj na YouTubie, ale również na blogu Wielkiego Buka, na Facebooku, na Instagramie czy na Twitterze. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem, a ja Was ściskam, pozdrawiam, warto czytać, kochani, oczywiście. Do zobaczenia, pa pa!
A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na poradnik, jak słuchać audiobooków, moje 7 trików i 7 porad. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Rozgoście się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tu spodoba. A jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!